Powiem wam, że tak se średnio, nie? Uuu, kurczę. Jedna seria i wszystko się spompowało po bicepsach. <laughs> Nie chciałem się podrapać, ale nie mogę. Dzień dobry YouTube. Biceps. Ćwiczenie jakże znane na bramie, uginanie ramion, e, oburącz. Ale ostatnimi czasy, w zależności od tego, na przykład jak tam sobie ćwiczycie gdzieś na siłowni, dosyć małe są te obciążenia, a wasze bicepsy, buły są już duże, więc brakuje ciężaru. Zróbcie sobie, oczywiście od razu tutaj nadmieniam, że nie wiem, czy potem wam rośnie biceps, kompletnie nie mam pojęcia, czy będzie jakaś hipertrofia. Na pewno będzie pompa mięśniowa i na pewno będzie fajna zabawa na treningu. Po to właśnie są te odcinki, jak można urozmaicić sobie trening siłowy, jak wprowadzić jakieś zmiany, żeby nie było nudno, żeby było fajnie. Wracając do tematu, uginanie brama. Robię tutaj trzy serie. Stałe obciążenie, do tego obciążenia sobie dojdziecie. Jaka jest różnica, jeżeli chodzi o wykonywanie tego ćwiczenia? Weź tu na środku, zazwyczaj sobie wychodzimy i uginamy. Wydech, wydech. I tak będziemy robić. I nic więcej tutaj nie trzeba robić. Fajnie ćwiczenie, nie? <laughs> Dobra, ale o co chodzi? Otóż, zaraz zacznę mówić. Wykonuję trzy serie. Z tym, że pierwsza seria jest na trzy. Zaczynam od ugięcia ramion i przez lewej ręki, to jest moja lewa ręka? Lewa. Lewa ręka wykonuje trzy powtórzenia, a prawa trzy sekundy jest z pięciu. To samo później druga ręka. To samo następnie od nowa lewa ręka. Trzy, trzy. Staram się zrobić dwanaście takich powtórzeń, czyli cztery takie mini serie w serii. To jest pierwsza seria. Zobaczmy, jak to wygląda.
Uuu, to jest pierwsza seria. Natomiast druga seria, za chwilę sobie odpocznę i robię już na dwie sekundy. Kolejna seria odpocznę, robię na jedną sekundę, a ostatnia seria już do całkowitego yy, wyczerpania, ale robię oburącz, tak jak zazwyczaj. Fajna odmiana, fajnie się to sprawdzi testem, odpocząłem chyba już, bo to idzie cingiem. Zobaczmy, jak będzie to na dwa. Raz, dwa, raz, dwa. I tutaj już logika. Dwa. Będzie ile? Dwa. No.
Sześć.
Sześć. A, trzyma, nie? O kurde. Dwa. Liczysz? Jeszcze raz, nie?
Jeszcze raz.
O, o, o kurde. U, ja po tym, po tym pierwszym, ua, na trzy, powiem wam, że tak se średnio, nie? Po drugim już czuć. No to już wyjdą tutaj sześć, no bo trzymamy się po dwunastu powtórzeń. Dobrze liczymy? Dobrze, nie? Chwilę odpocznę. Jak wiecie, season off, ale to dobra, że nie będę za długo odpoczywał. I teraz sekunda, nie? Raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. Widać, która słabsza, a która mocniejsza. Ja pierdzielę. Została mi jeszcze jedna seria. Uuu, kurczę. Jedna seria i wszystko się spompowało po bicepsach. Chwilę odpocznę. Kurczę, gdyby, żebyście nie patrzyli, to chyba bym nie skończył. Ale widać, nie, że prawa jest silniejsza, a lewa już nie mogła dociągnąć. No dobra, zrobię tą ostatnią serię. Kurczę, jak ktoś powie, że nie czuł pompy po tej kombinacji, to ja nie wiem. Ja ćwiczę. Za lekki ciężar. Idziemy. Mogę.
Takie dwanaście, że ostatnie to były półruchy, ale zrobiłem dwanaście, także widzicie, nie zawsze wychodzi, <laughs> nie chciałem się podrapać, ale nie mogę. Także nie zawsze to wychodzi, jakby miało wyjść. Być może ten pierwszy ciężar był e, za duży, albo myślę, że chciałem zmieścić się tutaj w parę minut w odcinku, więc tą przerwę możecie sobie wydłużyć. Możecie zacząć zrobić sobie na przykład tylko to ćwiczenie na biceps i jeżeli jesteście Avengersami, to możecie zacząć od pięciu. Wtedy sobie to rozłożyć na przykład tu piętnaście, ale potem już potem na dwanaście powtórzeń. pięć, cztery sekundy, trzy sekundy, dwie, jedna. Uwierzcie mi, pompa taka, że raz kiedyś jak wprowadzicie takie ćwiczenie, nie proponowałbym na zakończenie, bo ciężar będzie naprawdę śmieszny. Raczej na początku na dokrwienie, dogrzanie. Sprawdźcie, dajcie znać w komentarzu, subskrypcja i dzwoneczek, żeby wam nic nie umknęło. Ja już przećwiczyłem dzisiaj bicepsy. Dziękuję, do widzenia, a to był Przemek.